Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dajcie znać na samym początku, czy słychać. Robię próbę mikrofonu przed godziną 19, gdy dzisiaj będzie webinarek o nowych strategiach w Allegro Ads, o budowaniu perswazji, czyli trochę lepszych ofertach, żeby lepiej konwertowały i były w trafności, o nowościach, które czekają. Nawet dzisiaj dostałem dwa maile, że będę w testach Google'a, czy w drugiej opcji dotyczącej optymalizacji wydatków Allegro Ads, więc na pewno się dzieje. Mamy tak naprawdę do piku sprzedażowego niecałe 3 tygodnie, bo Black Friday rozpocznie się 3.11. Coś tak mi górale podpowiadają. Więc to też jest pewnego rodzaju ciekawostka. Mam nadzieję, że Wasze oferty już są wypromowane, dopracowane, a jeśli nie, jeżeli potrzebujecie jakichś pomysłów, inspiracji, to zapraszam na webinar o godzinie 19. Linka zaraz też podeślę, żebyście mieli do niego dostęp, bo zapisało się 270 osób, a to znaczy, że mamy jeszcze 30 miejsc. Tym razem ja w pewien sposób to ograniczam, bo ta wiedza, no nie chciałbym, żeby rozeszła się w ekspresowym tempie, raczej do grona naszej społeczności zaangażowanej. I o czym dzisiaj? No, u nas bardzo intensywnie. Wczoraj byłem w Grudziądzu na szkoleniu i wydawałoby się, że to Allegro to jest takie proste i tam już wszystko jest poustawiane. A jak weszliśmy w analitykę, weszliśmy w koszty, weszliśmy w adsy, no to się okazuje, że ten różowy świat nie jest taki wesoły. Wydaje mi się, że dużym takim ograniczeniem jest kwestia dotycząca egzekucji pomysłów i też czasu na zrealizowanie tego. Tu z pomocą przychodzi sztuczna inteligencja czy sprawdzone metody, bo nie wszystkie zadziałają w tym roku, te, które zadziałały rok wcześniej. Też miejcie proszę to na uwadze. Więc to jest taka moja malutka podpowiedź. Natomiast ja dzisiaj chciałbym, bo mam 10 minut, mam nadzieję, że pytania jak ostatnio się posypią, pokazać fajną ofertę, którą zauważyłem na Allegro. Już ją pokazuję. Ona jest wiertareczka, nie? To jest blender, o który mi chodzi.
O, mam go. Widzę, że liczba chętnych rośnie. O, jest blenderek. I prawdopodobnie gdybyśmy mieli go sobie oceniać, to się okaże, że to mega słaba oferta, która no jednak nie wnosi tego wszystkiego, na czym by Wam zależało, bo gdzieś jest łamanie regulaminu Allegro, ale o równych i równiejszych też będę dzisiaj mówił. Natomiast fajnie, bo jest perswazja zakupowa. To jest jeden ze screenów, który dzisiaj Wam pokażę. Znowu perswazja zakupowa. Jest metoda porównawcza, jest perswazja, jeżeli chodzi o wykorzystanie influencerów, czy nawet znanych marek. Czekajcie, tutaj niżej oną gdzieś widziałem. O, jest, tak, kto pisze o tym blenderze. Jest kwestia znaku towarowego, trochę ma to zabezpieczyć przed podpinaniem się, co też jest taką ciekawostką. Co ciekawe, ładnie wykonane zdjęcia, zobaczcie sobie, tu też jest model porównawczy lewa, prawa, co też jest super, jak dla mnie. No, znowu tutaj po prawej stronie najtańsze, najszybciej, z drugiej ręki, co też jest na plus. Moim osobistym zdaniem jest gwarancja najniższej ceny. <clears throat> Tam też jak co miesiąc pozmieniały się rzeczy, które na nią wpływają. <clears throat> Więc jeden z przykładów ofert, które dzisiaj będę pokazywał, żebyście też sobie je przeanalizowali. Tą ofertę, jak nie możecie być, no trudno. Pamiętajcie, że też jest opcja z nagraniem w razie czego. Darmowa dostawa, która też wpływa na trafność, o tym też powiem. Nawet muszę sobie zapisać ten tekst, bo akurat o tym trochę zapomniałem, a uważam, że to jest coś, co też pomóc. O, jest Kacper, super. O, dobra, zapisane. <clears throat> Więc jeżeli macie ochotę, o 19:00 3 godziny szkolenie dla zaawansowanych. Jeżeli nie możecie być, a chcecie materiały, to też zachęcam do wykupienia. O, widzę, że taki malutki się zrobiłem tutaj, już powiększyłem. Są bonusy, są nagrania z 3 wcześniejszych webinarów, jest bonus do własnej pracy, jest bonus związany z łamaniem ofert i jak można przygotować się na ten pik sprzedażowy, żeby nasze oferty nie zniknęły. I jest jeszcze bonus dotyczący promptów, które mają Waszą pracę przyspieszyć. Więc z kim się widzę, daję lajka, z kim się nie widzę, niech żałuje. Do zobaczenia. Ta oferta bez problemu ją sobie znajdziecie. Wpiszcie oryginalny blender Blendy Go 3. Wiele inspiracji dla Was. Piąteczka.